Dzień dobry. O, dzień dobry. Panie Grzegorzu, pan trochę nie bardzo sprząta, co?
Nie bardzo, no ja jestem psychicznie chory człowiek. Na głowę.
Jak to miejsce pod panem można nazwać?
Melina. Tam każdy, kto chce, wchodzi, robi co chce i wychodzi.
Smród, brud i zagrożenie zdrowia, życia. Jest niesamowity smród kału, po prostu kału wymieszanego z alkoholem.
Co tu się stało, Grześku? Człowieku, a tu masz krew.
Jest, okaleczili mnie bandyci.
Wszystko, co dostajemy od miasta, to są pisma. Pan urzędnik wyśle nam pismo, wyśle jemu pismo i, i sprawa załatwiona. A problem jest dalej. Jak się wprowadził trzy lata temu, grał muzykę. Później przychodzili bezdomni, śpią po pięciu, sześciu, ośmiu czasami. Jeżeli się nie mieszczą na, w mieszkaniu, to śpią na klatce. Niedawno któryś się zdefekował.
Jest zagrożenie H I V-em, strzykawki we krwi zostawiają. Ja zanim wejdę na klatkę, nie łapię za klamkę, biorę rękawiczkę, chusteczkę i dopiero idę na klatkę. Zanim wejdę, to się rozglądam, czy mi jakiś pan leżący w swoich odchodach nagle nie wstanie, czymś nie zacznie wymachiwać, tak? Staram się nie dotykać ścian, na której są pomazane kałem.
Problem jest taki, że urzędnicy podrzucili nam kukułcze jajo, a teraz umywają ręce. Co tu się stało, Grześku? O Jezu.
A co jest?
E, człowieku, a tu masz krew.
Przyszli do mnie bandyci i okaleczili mnie.
Po co ich zapraszasz tutaj?
A to bezdomni ludzie i przyjąłem je.
A ty przyjmujesz ludzi, a później oni cię kaleczą i ci tłuką butelki.
A gdzie bezdomnych ludzi w zimę?
Oni po prostu tak chlają, że się w końcu w pewnym momencie kłócą, czy o alkohol, czy o pieniądze i się biją nawzajem.
Jest najemca, czy?
Widzę, że ubyło trochę śmieci, ale smród jest dalej potworny. Ale na stole widać, że impreza była, bo bogato. Kilkanaście pustych puszek po piwie. Na ścianach, na suficie pełno robactwa. Jak to się rozpełznie po budynku, to my sobie z tym nie poradzimy. No i teraz clue, łazieneczka. Sobie ciężko jest wyobrazić, do jakiego stanu można doprowadzić mieszkanie po remoncie.
Wejdzie pan tam.
Ja bez zgody najemcy nie mogę wejść do lokalu.
A jak pachnie, proszę pana?
Źle pachnie.
Źle pachnie. Może pan oddychać?
Źle pachnie. Ciężko.
Ciężko, właśnie.
Ciężko, ja się zgadzam z panią.
A czy widzi pan, co tam się dzieje?
Widzę, co się dzieje. Jest mieszkanie zdewastowane, to nie ulega wątpliwości.
Ile osób czeka na przyznanie mieszkań komunalnych?
W tej chwili około czterysta rodzin czeka na mieszkanie z dziećmi.
Z dziećmi. Co państwo zamierzają teraz z tym zrobić?
Z G N rozważa wystąpienie do sądu o eksmisję.
Rozważa.
Tak.
Ale pytanie, czemu Z G N tyle czasu rozważa ten problem, skoro to trwa trzy cztery lata?
Dostałeś fajny lokal, czysty, wyremontowany. Zapraszałeś kumpli na libację i patrz.
Ja jestem dobrym człowiekiem. Ja widzę człowieka bezdomnego, nawet mogę go zostawić na ulicy.